Niech pani biegnie! No to i podniesie pani Czołga się po szyszkach!
Czołgaj się to po szyszkach, po szyszkach.
Czołga się! Nie! A tak też można! Ale ma się czołgać! No pani to wymyśliła!
Niech pani teraz wypije! Czy, czy widziała pani, jaką gładką skórę ma Posejdon?
Ano.
A wie pani, czego używa?
Nie.
Tego czegoś.
Tego.
Tak, dokładnie, tego czegoś.
Przestańcie, bo ja
Nie ma, nie, to, to nie jest.
Peeling w sam raz!
Um.
Niech pani teraz stanie.
Niech pani nie otwiera oczu! Niech pani nie otwiera oczu!
Zamknie oczy.
No Bartek Au!
Na nogach. Do tyłu, obróci się pani. Spokojnie, do tyłu, do tyłu.
Ostrożnie, ostrożnie. Idziemy, idziemy, tył, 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 tył. I siadamy! Nie, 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 siadamy!
Będę miała dużo zdjęć przynajmniej.
Ej, ktoś musi jeszcze wrzucić panią.
Wszyscy.
Chodźcie wszyscy.
Nie wszyscy, absolutnie żadnych takich pomysłów.